Szkoda, że tego nie ma, bo mogłoby być po pierwsze niezłą atrakcją Gdańska. Nie mówię, że ma być przy Długiej, ale Muzeum Historii Miasta Gdańska ma wolną przestrzeń.
Apteka Ratuszowa powstała w latach 60. na ulicy Długiej, tak?
Tak.
I częścią tej apteki było Muzeum Farmacji. Dobrze?
Później, nie od razu.
Tak? Nie od razu.
Nie, nie.
I pan był...
Idea muzeum powstała w 70 chyba szóstym roku. To znaczy nawet nie była to idea muzeum. Zaczęto tam parę takich, ponieważ było to na Długiej, na ciągu. Apteka miała takie ładne meble, wyposażenie miała takie eleganckie, tak pod starą aptekę zrobione i tam się kręciło takich dwóch plastyków. I oni cały czas mówią, no dobra, to my tu zrobimy ładne półki. Zrobili takie atrapy naczyń aptecznych z drewna. Przeszukali jakieś stare tam zdjęcia, obrazy i zrobili takie atrapy. I to jakby stało się początkiem. Potem pojawił się tam taki człowiek, który był z farmacji. No i on niby miał właśnie się tym opiekować, bo jego interesowała historia farmacji, ale chyba nie robił tego dobrze. Natomiast ja często tamtędy przechodziłem, bo ja wtedy pracowałem w klubie SAK, taki klub był tam na Grobli Angielskiej i często przechodziłem. I kiedyś tam zaszedłem do tej kierowniczki i zacząłem rozmawiać, że fajny temat, że ja jestem historykiem, mogę się tym zająć, mogę pomóc czy cokolwiek. No ona mówi, dobrze, jak trzeba będzie, wzięła ode mnie kontakt. No i chyba tak po miesiącu zadzwoniła do mnie, żebym przyszedł do apteki. No i powiedziała, że dyrekcja podjęła decyzję, że będą jakby rozwijać tą sprawę. Tam wtedy, jak ja przyszedłem, to było w sumie 30 eksponatów może takich, w tym część...
Ale, czyli summa summarum został pan kustoszem muzeum, tak?
Tak.
A jakie to były eksponaty?
No to początek był bardzo słaby, bo część to były kopie i było kilka takich oryginalnych naczyń. No,
Znaczy naczynia laboratoryjne, tak?
nie, to były głównie naczynia apteczne. O, jak pani popatrzy na te zdjęcie, o, to ma pani tutaj całą ekspozycję naczyń aptecznych. O.
I bo tak wyglądało to wnętrze wtedy.
Ale to są przedwojenne, powojenne? Skąd te...
Nie, są z różnych okresów. To są z różnych okresów.
Z różnych miejsc?
I z różnych miejsc. I w momencie, kiedy ja przyszedłem, to tak było około 30 z tego prawdziwych. No tu moje odbicie jest, to jest taki duch mój się unosi nad tym.
To jest... No.
I w momencie, kiedy ja przyszedłem, to z tych 30 to tam chyba może 15 sztuk to były autentyki.
Mhm.
Parę dokumentów było, kopie dokumentów, bo tam różni ludzie próbowali coś przynieść. I zostałem zaproszony na rozmowę do dyrekcji Cefarmu. Dyrektor Cefarmu mnie przepytał. Powiedział, że za 3 dni powiadomi mnie, czy tak, czy nie. No i zostałem przyjęty jako kustosz powstającej Izby Historii Farmacji, bo tak to się miało nazywać.
Mhm. Izba Historii Farmacji, tak?
Tak, Izba Historii Farmacji, tak się miało nazywać. I ja po przyjściu zacząłem, najpierw porządkowałem to, co było, ale tego było niewiele, także porządkowanie długo. No i zacząłem gromadzić. Zająłem się gromadzeniem. To się wiązało z wyjazdami, z grzebaniem w różnych częściach.
Mhm.
Najpierw tak szukałem tu po okolicy, ale nic cennego specjalnie nie znalazłem, więc zacząłem wyjeżdżać. Poznawałem ludzi, jeździłem na aukcje księgarskie, jeździłem na aukcje antyków w poszukiwaniu.
Ale jeszcze jeden moment, jeden. Historii farmacji, ale historii farmacji w Gdańsku, w Polsce, czy w ogóle, tak?
Nie, w ogóle historii farmacji, w ogóle, tak.
W ogóle. Mhm.
I tak w ciągu 11 lat udało mi się zgromadzić zbiór, który praktycznie był drugi w Polsce po Muzeum Farmacji w Krakowie, które miało bardzo wygodną sytuację, dlatego że tam to muzeum zostało zapoczątkowane przez takiego pana Pronia, który był inspektorem aptecznym, jeździł po różnych aptekach i wyszukiwał stare eksponaty.
Mhm.
On był takim pasjonatem, historykiem i on te stare eksponaty jako inspektor załatwiał w dyrekcji Cefarmu, że on je zabierał i gromadził je w Krakowie.
Mhm.
I na bazie tego jego zbioru powstało Muzeum Farmacji na ulicy Floriańskiej, tam w takiej kamienicy się mieści. Natomiast ja aż tak dobrze nie miałem. Musiałem nieźle się nagimnastykować i natrudzić, jeździć. Na szczęście cieszyłem się przychylnością dyrekcji. To trzeba oddać dyrektorowi i pani Szymurowej, która była jego zastępczynią, <clears throat> że wspierali moje działania i miałem dużo swobody w gromadzeniu, wyszukiwaniu.
Dużo, dużo, dużo pan zgromadził eksponatów?
Jak odchodziłem stamtąd, to muzeum miało ponad 1800 eksponatów.
A w którym roku pan odchodził?
W 91 albo drugim roku jakoś tak. No tu pismo ratujące, może pani sobie przeczytać, pismo ratujące, próbę uratowania tego muzeum, bo zmienił...
O, to jest ładna historia, widzę.
Tak, bo no ja też tak wszystkiego nie pamiętam, takie pismo jest dla mnie pomocne.
Fajne.
Sytuacja stała się niedobra, kiedy po tych przemianach w 90 roku zmieniła się dyrekcja Cefarmu.
Mhm.
Przyszedł taki młody pistolet i co tam jakieś muzeum, to w ogóle śmieszne było, zaproponował mi, żebym ja to sobie wziął.
Aha.
I jakieś odszkodowanie, znaczy jakąś rekompensatę Cefarm chce ode mnie za to. I szczerze mówiąc, zrobiłem błąd, bo trzeba było z nimi jakoś się dogadać, wziąć kredyt i zabrać te eksponaty. Natomiast w tej chwili sytuacja tego wszystkiego, bo przejął to, gdzieś tam mam taki dokument.
A to jest to samo pismo?
Tak, to jest to samo.
Mhm.
Natomiast przejęło to,
A pan to pisał to do Cefarmu, tak? To?
tak.
Mhm.
Mieliśmy taki ciekawy eksponat, apteczkę podróżną, bardzo rzadką rzecz. Większość preparatów to były, ja ją poddawałem konserwacji, większość preparatów to były, to musiało należeć do starszego człowieka, bo tu były jeszcze parę naczyń, parę buteleczek, ale tu były opisane leki, na tych szufladach są tabliczki, co tu się znajdowało.
A ja ją tu mam.
I
Co to jest? O czym my mówimy teraz?
to jest apteczka podróżna.
Apteczka podróżna.
Tak. To się wszystko otwierało, te drzwiczki się otwierały, jedne, drugie, szufladki.
A z którego nas wieku?
Słucham?
Który wiek?
Ta apteczka pochodzi z XVIII-XIX, z przełomu XVIII-XIX wieku.
A z jakiego terenu?
Słucham?
Z jakiego terenu?
A tego nie... Ja tam doszukałem się, że być może była zrobiona w Austrii, ale kto to miał?
Nie wiemy. Mhm.
Podróżna, więc podróżowała.
<laughs>
Natomiast musiał to mieć starszy człowiek, bo dużo było różnych preparatów przeczyszczających. Tak, starsi ludzie miewają takie problemy. Była retorta. Według mojej oceny ona była z XVIII wieku.
A co to jest retorta?
Retorta to jest takie dziwne naczynie, które jest jakiś symbol chemiczny, jakiś tych, to taka bańka z wykrzywioną rurką służyła do destylacji. Czyli wlewało się jakiś ciecz, z której albo się chciało uzyskać opary, tak jak alkohol na przykład, tak?
Podgrzewało się od dołu i przez rurkę taką skropliny wylatywały. Więc w ten sposób można było uzyskać alkohol, ale również taka retorta służyła do wydzielenia jakichś składników, które były w płynie.
Mogę?
I najczęściej los retorty był taki, że żeby się dobrać do tego, co tam ten osad jaki został, to po prostu tą retortę trzeba było stłuc.
Zobaczyć?
Czyli kończyła swój żywot po użyciu. Dlatego te retorty były o tyle cenne, że niestety krótko żyły. Jednym z najcenniejszych eksponatów, który dostałem, i to jest, no nie chcę w tej chwili prowadzić jakiejś zawrotnej wojny, ale to powinno wrócić, dlatego że ja to dostałem osobiście pod opiekę od pewnego człowieka. To jest pieczątka drugiej Brygady Legionów Polskich, apteki drugiej brygady. Tu jest, jak to wyglądało i odcisk tej.
Mhm. Znaczy, co się stało z tymi eksponatami?
Cefarm przekazał je PT Farmowi, czyli Polskiemu Towarzystwu Farmaceutycznemu.
To mówimy o latach 90., tak?
Tak. PT Farm nie bardzo miał siedzibę. Pewien członek PT Farmu, ale jednocześnie pracownik Akademii Medycznej, prawie cały zbiór wywiózł do Akademii Medycznej, do Wydziału Farmacji. I tam te eksponaty zostały tam w jakimś takim pomieszczeniu, długi czas leżały bezpańsko, potem ten pan się nimi trochę zajmował, bo miał <clears throat> wylew, więc miał problemy zdrowotne, no i żeby go jakoś tam utrzymać na stanowisku, to on się jakby tym zajmował. A potem zostało to w dużym stopniu rozproszone, bo część została w aptece i zabrała to córka tej byłej kierowniczki, pani Gdaniec. Dzwonił do mnie chyba rok temu przewodniczący PT Farmu i twierdził, że ona nie chce tego oddać. Tu na przykład było, na tym zdjęciu są takie całe sekcja zbiór naczyń glinianych. Te naczynia były bardzo cenne, bo to były apteczne, bardzo stare naczynia.
Znaczy, co mówimy o XVIII wiek, XIX?
Nie, to XIX-wieczne są, ale były na przykład naczynia łubiane, drewniane, które były starsze.
To jest XIX.
Mieliśmy na przykład z wykopalisk butelki apteczne z zawartością, zalakowane i te, no nigdy jako muzealnik nie miałem śmiałości ich otworzyć, co tam jest. Znaczy przewidywałem, że kiedyś jedną przynajmniej otworzymy, żeby sprawdzić, co jest zawartością tych butelek. One były zalakowane.
A tam dżin w środku, w butelce.
A mógł być dżin, tak, równie.
<laughs> Dżin!
W każdym bądź razie
Ona tak wyglądała, ta apteka?
nie, to nie jest, to jest zdjęcie innej apteki z zagranicy.
Mhm.
To jest jakaś tam.
Ja jej w ogóle nie kojarzę tej apteki.
To tak jak tu mam też taką książeczkę tam Apteka Muzeum we Lwowie, bo byłem, nawiązałem z nimi współpracę, bardzo fajni ludzie i oni nawet zadeklarowali, że nam trochę eksponatów udostępnią, ale nie do końca doszło do tego. Z różnych przyczyn. Gdzieś miałem jeszcze pismo, ale to muszę poszukać. Kurczę, miałem pismo od... A tu jest chyba to Urząd Wojewódzki. O tak, jest to z Urzędu Wojewódzkiego, bo ja również zabiegałem, żeby może Urząd Wojewódzki jakieś pieniądze wydłubał i zrobił Wydział Kultury. Pan Bonisławski, który znany jest, bo jest, nie wiem czy jeszcze, nie, przegrał konkurs, teraz nie wygrał, ale był długie lata dyrektorem Muzeum Narodowego.
Mhm.
A w tym czasie był dyrektorem Wydziału Kultury pan Bonisławski i korespondowałem z nim. Proponowano przejęcie tych zbiorów przez Muzeum Historii Miasta Gdańska. O, tu jest pismo podpisane przez... Poszło do Korab Kasprowicz, wiceprezydent. Już nie pamiętam go nawet. A to było do Bożyczkowskiego. Próbowałem z Bożyczkowskim, był wtedy wojewodą, próbowałem z nim załatwić. Konserwatorem był pan Gawlicki i on Gawlicki popierał akurat, bo ja z nim nawet na ten temat rozmawiałem i tu jest takie pismo popierające to, żeby to przejęło Muzeum Historii Miasta Gdańska, ale nie doszło do tego, bo w końcowej fazie rozmów muzeum się z tego wycofało. Szkoda, że tego nie ma, bo mogłoby być po pierwsze niezłą atrakcją Gdańska. Nie mówię, że ma być przy Długiej, ale Muzeum Historii Miasta Gdańska ma wolną przestrzeń. Między innymi...
Muzeum Gdańska teraz się nazywa.
Słucham?
Muzeum Gdańska się nazywa.
No, Muzeum Gdańska ma wolne przestrzenie. Mogłoby wygospodarować pomieszczenia, a jak nie, można by było zaadaptować któreś pomieszczenie, czy w którymś z kamienic, czy
Ale ja rozumiem, że wtedy Wydział Farmacji musiałby przekazać te zbiory, tak?
Wydział Farmacji ma to prawem kaduka.
No.
Natomiast właścicielem jest Polskie Towarzystwo Farmaceutyczne w Gdańsku.
I ten szef do mnie dzwonił, że on by chciał to pozbierać, ale jakoś trochę niemrawo się przy tym kręci. Ja rozumiem dlaczego. Bo on musiałby wojnę, bo on chciał spotkanie z panem rektorem, prosił mnie, żebym ja przyszedł na spotkanie z panem rektorem, gdzie mieli rozmawiać o przekazaniu tego. Ale podejrzewam, że pan rektor lubi mieć taki breloczek, no taki bibelocik, no jak ktoś przyjdzie, gość, to patrzcie, jakie mamy ładne zabytki, w gablotach można postawić. Pewnie w nosie ma promocję zawodu, historii zawodu zwłaszcza, a bardziej mu zależy na czym innym. W związku z tym efekt jest taki, że pan przewodniczący PT Farmu jest farmaceutą i nie chce zadzierać z panem rektorem. Prosty rachunek. <clears throat> W związku z czym można to zrobić tylko przez media. Czyli właśnie poinformować społeczeństwo, że takie coś jest nadal, że można to scalić, ale parę osób musi wykazać dobrą wolę.
To będzie dużo osób to czytać, które nigdy nie widziały tego muzeum.
Było sporo unikatów. Między innymi były receptariusze, był receptariusz z Królewca, był receptariusz, to jest taka, tak jak dzisiaj też jest coś takiego jak receptariusz, czyli w aptece mają spis leków obowiązujący, tak? Receptariusz to był też spis leków, które są jakby na różne rzeczy. Byłem również, miałem tam również oprócz tego receptariusza było parę takich książek medycznych o profilu aptekarskim. Był zielnik XVII-wieczny, receptariusze były też XVII-wieczne. W sumie było ponad 30 parę starodruków i to takich wartościowych.
Ale skąd one były te starodruki? Z jakiego terenu?
Wie pani, ja tak naprawdę to
Znaczy to były starodruki, rozumiem, XVII wiek, tak?
jeździłem po całej Polsce, grzebałem w różnych zbiorach, byłem na przykład w Kórniku, zaprzyjaźniłem się z tymi paniami, wygrzebałem tam sporo takich rzeczy.
Czyli z terenu Polski, tak?
Tak.
Polskie.
Zbierałem z terenu Polski. Poza tym kupowałem na aukcjach. Na aukcjach księgarskich antykwariusze urządzali. Najważniejsze były w Krakowie, w Bydgoszczy, w Poznaniu. Jeździłem na te aukcje.
Znali mnie, więc nawet mi przysyłali nieraz informacje, że będzie coś takiego albo coś takiego, co wiąże się z tematem. I stąd kupowałem te eksponaty do zbiorów. I to były, szczerze mówiąc, te starodruki to były bardzo cenne starodruki. W tej chwili nie mam wiedzy, gdzie one się znajdują, bo ja już jakby tym nie zawiadowałem. Podejrzewam, że część jest w Akademii Medycznej, ale było również cała biblioteka, no tak ponad 700 pozycji dotycząca naczyń, urządzeń farmaceutycznych, urządzeń apteki. Były, o homeopatii też było sporo, między innymi były pierwsze wydania dzieł Hahnemanna, który był twórcą homeopatii. I te egzemplarze też ściągałem. Bardzo dużo czasopism było farmaceutycznych. Z Kórnika. Tam w Kórniku zaprzyjaźniłem się z taką rodziną farmaceutyczną. Oni prowadzili aptekę, a ta pani prowadziła aptekę, a jej mąż był na Akademii Medycznej w Poznaniu, wykładał. I mieli bardzo dużo na strychu, bo ich rodzina od pokoleń prowadziła aptekę. I mieli bardzo dużo różnych rzeczy na strychu, więc oni powiedzieli, jak pan chce grzebać, my tam nie wchodzimy, bo tam pełno kurzu i myszy, ale jak pan chce, to proszę iść. I ja grzebałem się tam u nich, nocowałem u nich chyba z 4 noce i cały tydzień się w tym grzebałem i wyciągałem tam różne rzeczy. Nawyciągałem różnych książek, czasopism i <laughs> to było tak potwornie ciężkie. Spakowałem to, oni mi dali taką walizkę. No, ta walizka już nikomu tu u nas nie jest potrzebna. Dali mi taką walizkę. Ja w tą walizkę to spakowałem. To było tak potwornie ciężkie, że ja tego taksówką dowiozłem to na dworzec w Poznaniu. To znaczy nie z Kórnika taksówką, bo w Kórniku pomogli mi wsiąść do autobusu. Dojechałem do Poznania. Tam wziąłem taksówkę, bo to nie szło tego nieść. I zatargałem to na dworzec. Tam walczyłem chyba pół godziny, żeby to
Wejść do pociągu.
do pociągu, do ekspresu z Poznania do Gdyni. Jak już to wtargałem, to nie szło tego z tym wejść do przedziału, bo to no nie da, nawet dwóch ludzi by nie dało rady na półkę, poza tym była obawa, że półka spadnie razem z tym.
Książki są ciężkie.
Więc zostawiłem to na korytarzu.
Konduktor przyszedł, po jakimś czasie jedziemy, przyszedł konduktor i mówi, to pana walizka? Ja mówię, moja. No niech pan na nią uważa, bo widziałem, jakiś facet próbował ją dźwignąć, ale chyba przestraszył się mnie, jak szedłem. Ja mówię, wie pan co, choćby ich dwóch przyszło i tak tego nie wezmą. <clears throat> Do cennych też należały dzieła Kochanowskiego, wydane w XVII wieku.
Mhm.
I na marginesach, ponieważ dawniej no, papier był drogi. Nie zawsze ludzie mieli w domu, dzisiaj papier nie szanujemy, a dawniej papier był darzony wielkim szacunkiem, bo było trudno o niego i był drogi. Nie było sklepów papierniczych. Papier trzeba było zamawiać czasem w klasztorze. I w związku z tym na marginesach, ponieważ dość szerokie były marginesy w tym dziele Kochanowskiego, na marginesach było masę notatek.
Mhm.
Ja pisałem pracę magisterską z tego. Potem ktoś jeszcze, już potem jak ja odszedłem, ktoś też pisał pracę na podstawie tego.
Ale co to był za dzieła Kochanowskiego?
No fraszki różne.
Aha. Wydane w XVII wieku.
Słucham?
Wydane w XVII wieku.
W XVII wieku. Natomiast na marginesach były różne recepty. Po prostu było gdzieś we dworze i z braku papieru na marginesach zapisywano, co na co jest dobre.
No i co stało się z tymi dziełami?
Ona, nie wiem gdzie to jest, prawdopodobnie w Akademii Medycznej.
Najstarszy eksponat.
Najstarszy eksponat to były naczynia znalezione w Gdańsku i one były, to były takie małe buteleczki z leśnego szkła, które służyły do leków, do maści, bo były słoiczki, to prawdopodobnie na maść, i buteleczki takie mniejsze.
A z którego wieku, roku?
To trudno jest tak dokładnie wydatować, bo szkło leśne było używane przez 400 lat, także, albo nawet dłużej. Więc trudno dokładnie wydatować, ale biorąc pod uwagę, w jakiej warstwie to było mniej więcej, to to mogło być z XV-XVI wieku.
A gdzie one zostały znalezione?
W Gdańsku.
Ale konkretnie?
W kanale Raduni ludzie grzebali. Te słynne, nie wiem czy pani pamięta, słynne osuszyli kanał, bo była przebudowa. Pół Gdańska grzebało w tym kanale, nikogo to specjalnie nie interesowało. Dopiero po paru interwencjach konserwatora i muzealników wreszcie Policja wtedy przyszła i zaczęła tam tych ludzi przeganiać. Ale znaleziska były zbyt cenne, żeby ci ludzie się z tym pożegnali. Ja odkupywałem od tych, którzy tam to wygrzebali, odkupywałem, bo to uległoby zniszczeniu.
Mhm.
Krokodyl w starych aptekach wieszano takie pod sufitem z dwóch powodów. Po pierwsze, każde zwierzę było dawcą czegoś, co mogło być lecznicze, tak?
Mhm.
Na przykład sadło bobra, w tym na marginesach tego Kochanowskiego była taka informacja, że strój bobra daje siłę, tam dobrze, dobrze wpływa.
No a czemu krokodyl?
Słucham? A nie wie pani jeszcze, co to jest strój?
A czemu krokodyl? Nie, <laughs> nie wiem.
No. Strój bobra, czyli tą rzecz męska. A krokodyl też, no, egzotyczne zwierzę. Do dzisiaj krokodyl, ogon ma tam jakieś znaczenie, jak tłuszcz jego, tam jakieś elementy, ale najważniejszym elementem było to, że to było egzotyczne zwierzę. I na tej zasadzie każdy, kto przychodził, patrzył, o, a co to jest? Bo przydawało to zawodowi farmaceuty trochę takiego smaczku, takiej tajemniczości, prawda, jakieś tajemnicze zwierzęta ściągamy, korzystamy z tego, jeździmy gdzieś na inne kontynenty, do Afryki, żeby znaleźć coś, co ciebie wyleczy. Takie przesłanie do tych ludzi, żeby oni sobie nie myśleli, że to jest takie proste, że weźmie tam zioła, utrze z łojem jakimś czy z czymś, żeby z tego zrobić maść. Nie, to takie proste nie jest, to jest na pewno bardziej skomplikowane. Stąd były różne egzotyczne też owoce suszone, czasem wieszane, żeby po prostu stworzyć ten trochę mit. Ale to nie do końca był mit, bo farmaceuci, zwłaszcza ci, którzy byli wybitni, na przykład no, ekstrakt Coca-Coli został wymyślony i skonstruowany przez farmaceutę. Jako wyciąg z traw wino, które nazywamy wermutem, powstało w aptece. Po prostu na bazie macerowania ziół, głównie ziół, które miały wpływ na trawienie, a więc ziół gorzkich, Te zioła stosowano, macerowano albo wodą, albo alkoholem. Spirytus w tamtych czasach aptekarze znali, bo umieli go otrzymać, ale spirytus był zbyt mocny, gwałtowny, natomiast świetnym maceratem było wino. W związku z tym takie zioła zalewano winem i macerowanie, czyli w specjalnym takim poziomym walcu, to sobie leżało nie w słoju, tylko w walcu poziomym. Leżało sobie i ten alkohol wydobywał z tego te właściwości, które były istotne. Więc jeżeli do tego były stosowane tam zioła alpejskie, czy piołun, czy inne, to to było strasznie gorzkie, więc trzeba było to trochę osłodzić. Więc to wino albo stosowano słodkie wino, albo dosładzano. A jak już aptekarz to miał, a aptekarze mieli bardzo dużo ludzi znajomych, każdy chciał znać aptekarza, bo mu zrobi lepszy lek, albo mu zrobi coś, co dla innych nie zrobi, bo powie, że nie umie, albo nie ma składników. I w każdej aptece dawniej, zwłaszcza we Włoszech, w Niemczech czy we Francji, na zapleczu był pokoik, do którego było osobne wejście, nie przez oficynę, tylko przez z tyłu. I tam przychodzili znajomki. No i aptekarz częstował ich tym, żeby powiedzieli mu, czy to jest dobre, czy niedobre, jak to smakuje, żeby swoją opinię wyrazili. No, a ponieważ było dobre, to częściej przychodzili na taki napój. No i w ten sposób narodził się wermut, bo któryś z aptekarzy w końcu doszedł, że tak, nie dość, że lecznicze, to jeszcze smakuje, mogę na tym zarobić. Więc robił tego w większych ilościach, butelkował i sprzedawał na wolnym rynku.
Czyli co, pić wermut?
Słucham?
Pić wermut?
Wermut, jeżeli jest uczciwy. Ale w tej chwili trudno uczciwy wermut.
A co to znaczy uczciwy?
No to znaczy, jeżeli jest na bazie naprawdę ziół, a teraz najczęściej się daje dodatki smakowe, trochę spirytusu, bo to jest najtaniej. Jeżeli uda się pani kupić dobry wermut włoski albo i naprawdę zrobiony na bazie ziół, to warto, bo to ma działanie lecznicze.